Ochrona mnie wygania. Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę, jutro boli bania.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan. Jadę na skuterku po ulicach, szkr, szkr, szkr. Gdzie moje ziomeczki, bo mam dzisiaj dobry humor.
Gdzie jest klip niby? Nie ma klipu.
Mordo, wypadł mi z kieszeni cały plik, plik, plik. Więc wyciągam kartę Freeza, robię pik, pik, pik.
Dziś, dziś, dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę, jutro boli bania.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania. Na awaryjnych światłach skończę jutro.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan. Ona to jest gwiazda przed kamerą jak wieniawa. Złamała mi druta, teraz idziemy pospawać.
Ten diament na jej palcu widzę, gdy nie może gadać. Ciężko złapać oddech, kiedy wrzuca na mnie bagaż. Możesz wszystko o mnie wiedzieć, oprócz haseł na me konta. Awaryjne światła na nas, Friz i mister Polska. Ja i me ziomale zremontujemy ci lokal. Nie ma już biletów, kiedy w klubie jest mój wokal.
Dzisiaj jestem w klubie, aż ochrona mnie wygania.
Na awaryjnych światłach skończę jutro boli.
O, ona dzisiaj w nocy nie chce zostać sama. Jak odbiorę mój fon, to przez godzinę gada. Zabrałem ją na miasto i wszystko jest bajka. W Uberze tu się kleje, bo wylałem szampan.
No mi się nie podoba, nie będę tego słuchał. Ale, ale taki samy miałem ten. Jak słuchałem Złotych Tarasów pierwszy raz. Mówię, kurwa, ty, jaki ciężki syf to jest. No. dwadzieścia dwa miliony wyświetleń.
Met de snelheid.